Znalazłam się tutaj, ponieważ uważam, że równość to i miłość to sprawa każdego człowieka. Chciałabym, żeby wszyscy mieli możliwość u nas w naszym kraju zawiązania związków małżeńskich, a jeśli nie małżeńskich, to partnerskich i żeby nikogo nie wykluczać. I uważam, że dalej jest to ważne, żebyśmy pokazywali wsparcie dla osób i tutaj homoseksualnych, heteroseksualnych, biseksualnych, więc uważam, że jest to ważne, dlatego się tutaj znalazłam.
Bierzemy udział w marszu, ponieważ ja przede wszystkim nie boję się tego, kim jestem, chcę się tym dzielić, bo każdy z nas zasługuje na to, na równość i na szacunek.
Dokładnie, a ja dlatego, że każdy powinien swoje życie kreować tak, jak chce, nie bać się tego, co chce pokazywać i przede wszystkim, by inni ludzie tego nie hejtowali.
Z równością, no niestety bywa różnie, ale my jesteśmy po to, żeby o nią się upominać. I tam wisi taki baner, równość małżeńska, to takie absolutne minimum w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Związki partnerskie, a absolutne minimum równość małżeńska powinna już być dawno wprowadzona.
Cały czas odkładana jest ustawa o związkach partnerskich, która jest ważna też dla par heteroseksualnych, na którą czekamy i po prostu mam nadzieję, że w końcu przekonamy nasz rząd, który niby jest prorównościowy, żeby uchwalili ustawę o związkach partnerskich.
Jestem osobą, która zauważa, jak wielkim problemem jest nietolerancja w stosunku do różnorodnych osób, nie tylko do osób L G B T, ale i do, roz-, do osób neuroróżnorodnych i tak dalej. Niestety każda inność przytłacza społeczeństwo i to jest bardzo duży problem. I dlatego marsze uwielbiam, ponieważ na nich jest wolność.
W tym roku mamy największą ilość osób i organizacji, które wystawiają się na tęczowym miasteczku. Jest kolorowo, wspaniale. Widzimy, że coraz więcej przestrzeni widzi potrzebę mówienia o tolerancji i dołączają do miasteczka tęczowego. Więc rozwijamy się.
Nie wstydzimy się tego, kim jesteśmy.